To date.
Cześć, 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 jak było?
Super było.
Podobało się?
Podobało. Wczoraj było gorzej.
Wczoraj było gorzej. A dlaczego wczoraj było gorzej?
Słucham?
Dlaczego wczoraj było gorzej?
Bo było więcej.
I co, i to było gorzej, a nie lepiej?
Las był. Las to jest najgorsze.
No to lepiej!
Właśnie było ciężko.
Dzisiaj w miłym towarzystwie to było lepiej.
Tak, odczułam to.
Ja go namówiłam, bo to jest mój prezent urodzinowy dla samej siebie.
Nawet, no i o to chodzi właśnie, tak, żeby spełniać swoje jakieś tam marzenia i no i tak dalej. Co było dla was najtrudniejszego?
Nosić ją.
No gdzie? Bez przesady.
Musiał niestety.
No ale po to są też panowie, żeby pomagać paniom.
Tak.
A co było najfajniejszego?
Woda.
Mm, tak, woda była świetna, naprawdę, woda była świetna.
Tarzan.
Tarzan był super, tego się bałam, ale naprawdę mega.
To był pierwszy raz pani?
Tak, oczywiście.
I będzie kolejny? Na 10 też? Tak.
Jeszcze raz spróbujemy na pięć, a później pójdziemy na dziesięć.
Ja już idę na... Ja idę na 15 już.
10 to za mało.
Tak.
Za mało zabawy.
Tak.
Dwa razy las.
Tak.
No dobra, to co ja wam gratuluję. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Dzięki.